I tak sobie ona lata tutaj. Pan właściciel, nasz widz, wypuścił ją na chwilę, żeby sobie polatała. No i lata od drzewa do drzewa. Jest! O, i przyleciała. Jest Magda! No idziemy, idziemy, już przyleciała. <laughs> Ale czad.
Lose that place down in your eyes, in your
Mnie w ucho nie uwali.
Ale wyprostować się, chłopie. Tu chodź, tu chodź, chodź, tu z tej strony.
Ale mi mlaska do ucha.
Nie rób takiej głupiej miny.
how I've tried, but I.
Też będzie miała swoją biżuterię. Tak. Raz się wierzga. No, szybciej Magda musisz to zrobić, bo ona się stresuje.
To takie nie jest takie proste.
Dobra, chodź, chodź.
Ale czad.
Już ci płacę.
Nic!
Nie trzeba.
Nie, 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 nie. I takie piękne autka zaczynają jeździć na d day hel.
Taki fajny kamperek stanął koło nas, ale moim zdaniem jest za długi, on się nigdzie nie mieści. Kurde, ostrości nie mogę ustawić na nim. No nie będę żywca robić i nagrywać tak przez ten. No chodzi o to, że jest bardzo długi. On jest jak autobus. Z tyłu ma dwie osie. No i tym, ten pan nie ma gdzie stanąć na normalnym parkingu. Więc fajnie, bo dużo miejsca w środku, ale nie fajnie, bo długi bardzo. Kurde, no nie widać go. Nie wiem, czemu na siatkę łapie. O, teraz go widać.
No i mamy końcówkę sezonu na Helu, w Helu. I jak zawsze gnamy na pocztę. Madzia, czy ty mnie słyszysz?
Nie.
<laughs> Madzia ma focha.
Ja idę do pracy.
Do pracy? Najpierw na pocztę. Potem śniadanie, a potem do pracy.
A to nie praca? To jest praca też.
No też praca, no. Jakby nie było. Dobra, chodźmy, bo się nie wyrobimy z otwarciem. No i zaczął się D day hel. I jakby co, mamy dwudziestego szóstego sierpnia d day hel. I dzisiaj co będzie? Prezentacja pojazdów historycznych i parada d day hel o osiemnastej trzydzieści. Fajnie. Także autek wojskowych dużo, dużo jest. No i kolejny raz paczki nadane z Helu.
U naszej ulubionej pani. Już nam mówiła, zapraszam jeszcze w sobotę, bo mówiliśmy, że jedziemy, żeby się pożegnać, nie? To zawsze się żegnamy i zawsze mamy na poczcie jakiejś panią, która nas lubi, do której lubimy przychodzić.
No. I my panią lubimy też.
Także zawsze przychodzimy, pogadamy, fajnie jest.
Także dwa miesiące z Helu wysyłaliśmy paczki dla was.
No. Fajnie było.
A teraz zobaczymy, skąd będą szły. I nasza kochana kiełkownica. To był chyba najlepszy zakup, co?
No, nie byłam pewna, czy będzie mi się na pewno chciało jej używać, ale staram się ten <laughs> jednak za każdym razem wysiewać.
No. No i takie sałatki z rana Madzia robi.
No, kiełki, jaka, jakieś mięsko, albo szynka, albo parówka, albo kiełbaska.
Pomidorki, kiełków dużo. Bo musi być mięsko. Nie ma, że nie.
I coś tak, <laughs> no nie, no to tak by było za bardzo tam.
Jesteśmy fleksitarianie. Jemy to i to.
Dzisiaj pierwszy raz namówiłam Marka, żebyśmy spróbowali grochówki u Franka, bo on zawsze mówi, nie, nie, zupą to się nie najem, to nie będę kupował. I tak to wygląda. Z kiełbaską w środku, trzynaście złotych, chlebek do tego. Bardzo dobra, a zaraz zobaczycie, co ma Marek na talerzu.
No, Madzia ma grochówę, a ja mam bitki z kopytkami, ogórasami, sałatami i takimi. I smaczne to jest. Próbowałem i naprawdę mega. Nie? I tu, oczywiście tu u Franka.
Pyszna grochówka.
U Franka naprawdę mają zaje fajne jedzenie.
Już testowaliśmy różne rodzaje obiadków.
Ale ile tam jest ludzi, tam wszystkie stoliki są zajęte.
No, nic dziwnego.
Tam jest cały czas taki przemęży szok.
No, pycha, więc polecamy. No.
Szczerze polecamy.
Wczoraj wieczorem przez przypadek na parkingu u nas poznaliśmy fajnego człowieka. Człowieka, którego ja, można powiedzieć, oglądam, chociaż może nie zbyt często, ale bardziej czytałem jego vlogi. No i jest to gość, który ma kanał i vloga. Nazywa się Wadim Pacajew. Nazwa trochę może myląca, bo pan jest Polakiem, a nie Rosjaninem czy Ukraińcem. Ale no, ja szczerze polecam. Na tym vlogu, można powiedzieć, wychowałem się na zasadzie takiej, że był inspiracją, jak kupiliśmy kampera. Nie wiedziałem, co i jak robić. No i u Wadima na vlogu czytałem, czy o, o prądzie, o czymkolwiek, no, o przetwornicach, o duperelach. E, wbijemy wam tutaj jego kanał e, YouTube'owy i jego vloga, bo naprawdę fajnie wszystko tłumaczy. No i fajne testy robi, testy kamerek, teraz kajaka, Vantura fajnego sobie zrobił, swojego kampera, to właśnie jest jego kamper, camper van. I tak oto wygląda autko Wadima. No, nazywajmy go dalej Wadim, tak jak ma na kanale i na, na vlogu. Eee, I można na jego kanale Vantura sobie oglądać tego kamperka, bo fajnie jest zrobiony w środku. Może nie jest e, jakiś ekskluzyw czy coś tam. E, można powiedzieć, że tanim kosztem zrobiony, no bo była zeria i coś tam, coś tam, ale fajny, fajny, naprawdę fajny. I spokojnie by, my byśmy się tam pomieścili w nim. Także wbijajcie na kanał, zobaczcie sobie tego Vantura u niego. No i tutaj na imprezie ten d day hel, dzisiaj jest y, cała inscenizacja. Przyjechało, znaczy Agencja Mienia Wojskowego i wyprzedają fajne wojskowe rzeczy. No mega, tutaj są i mundury, i buty, no wszystko, cały, cały sprzęt. My szukamy dalej wybijarki do nieśmiertelników, ale ciężko, nie ma nigdzie. I cała inscenizacja d day hel będzie odbywać się tutaj na plaży, na Cyplu, w Helu. Już wszyscy są przygotowani, za pół godziny wszystko się zaczyna.
Witam Państwa, główny organizator Rafał Bier. Impreza ta mogła się odbyć w tym roku dzięki zaangażowaniu miasta Hel oraz Fundacji Ochrony Zabytków Techniki Militarnej w Bielsku-Białej. Za chwileczkę Państwa przeniesiemy troszeczkę w przeszłość.
Zestrzelcie go!
A więc jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Na froncie wschodnim Niemcy byli systematycznie spychani,
Kasia robią wieżyczką.
ale miało ich czekać kolejne wyzwanie na froncie zachodnim, czyli alianci szykowali się do otwarcia nowego frontu w północno-zachodniej Francji. I pokonali wroga. czterdzieści dwa, pistolety maszynowe Schmeisser, karabiny Mauser.
Dzisiaj mamy ostatni dzień handlu w tym sezonie. Jest to pięćdziesiąty pier-, pięćdziesiąty pierwszy dzień, kiedy stoimy w tym miejscu. Wcześniej oczywiście byliśmy na trzech jeszcze innych jarmarkach, ale <laughs> cały czas odliczamy czas, kiedy stanęliśmy i już nie mieliśmy od tego czasu wolnego, więc jesteśmy zmęczeni, mimo że to w sumie nie jest jakaś taka strasznie ciężka praca. Plecy bolą, nogi bolą, człowiek jest zmęczony tak ogólnie, ale nie jest to tak wyczerpujące, jak, e, czasami bywało. No a dzisiaj powoli zaczynamy się już pakować, także ja powoli zaczynam zwozić rzeczy. W tym celu założyliśmy oba koszyki do jednego rowera, żeby zwozić po kolei to, co będzie nam w ciągu dnia już niepotrzebne, znaczy mi bardziej, bo to są moje materiały do pracy. No i to wszystko pójdzie teraz do szafy. Pakowanie to jest chyba najgorsza rzecz z tego wszystkiego, bo strasznie dużo to czasu zajmuje, trzeba to wszystko posegregować, no i oczywiście potem to wszystko idzie do kampera, później trzeba się w tym kamperze z tym wszystkim bujać. Nie lubimy tego, wolimy jak jest kamper pusty, bo jest więcej miejsca, łazienka nie jest zawalona, można się spokojnie w każdej chwili umyć, a nie trzeba tego wszystkiego wywalać.
No ale coś za coś. Jakoś się mieścimy, bo czasami pytacie, jak się mieściliśmy w tym, z tym wszystkim Majdanem w środku. Jakoś tak, jak się wszystko dobrze poukłada, to wszystko się mieści. Ale jest to coraz trudniejsze, bo oczywiście mamy coraz szerszy asortyment i mamy coraz więcej rzeczy, także jesteśmy, no dzisiaj jesteśmy totalnie zawaleni, będziemy to wszystko układać <laughs> dopiero jak zwieziemy wszystko wieczorem. Jedyne, o co się modlimy, to żeby była przynajmniej przez te ostatnie dwie godziny, kiedy się jeszcze nie spakujemy, pogoda taka, żeby nie padało, żeby namiot zdążył wyschnąć i żebyśmy go złożyli wyschniętego.
No i po dwóch miesiącach w końcu znikamy z naszego stanowiska. Przestaliśmy na tym placyku dwa miesiące całe. Prawda, Madzia? No i pakujemy się. Jakby co, staliśmy przy wjeździe do Helcampu i przy trawomacie. Także to taki znak rozpoznawczy na przyszłość.
Tu mamy zapakowany cały rower. Tu jest zapakowany już częściowo wózek. I brakuje nam jednej osoby. <laughs> Marek już i tak obleciał kilka razy z tymi rzeczami. No a teraz jeszcze przydałoby się hmm, jeszcze jedna osoba, żeby nam to wszystko tutaj ogarnąć, bo tutaj mamy dwa koszyki, tam wózek, a i tak rzeczy jest za dużo. No i tak kończymy tegoroczny sezon. Przywiozłam ostatnią turę. Marek tam jeszcze idzie z wózkiem, z namiotem. Jesteśmy padnięci. Pakowanie się ze stoiskiem to jest to najgorsze, czego nie lubimy, bo to jest zawsze na szybko, na ciemno, na harmider, masakra. Także chciałabym powiedzieć teraz, że wszystko już jest ogarnięte, ale dopiero przywiezione do kampera. Teraz to trzeba wszystko w kamperze jakoś upchać, poprzekładać rzeczy, bo bałagan jest niesamowity i dopiero wtedy mamy wolne. A już padamy. No ale na szczęście od jutra już mamy taki high life, bo będziemy realizować tylko zamówienia internetowe. Także dużo mniej pracy. W związku z tym, że skończyliśmy nasze y, stoiskowe handlowanie w te wakacje, chcielibyśmy wszystkim podziękować za to, że byliście, za to, że nas odwiedziliście na stoisku, za wasze zakupy, za wasze spotkania wieczorne. Dziękujemy za wyrozumiałość, jak nie mieliśmy czasu się z wami spotkać albo nie mieliśmy tyle czasu, ile chcieliście. Ech, teraz pokażemy trochę zdjęć, trochę was było, wiem, że wielu, wiele osób nas widziało, a też nie chciało przeszkadzać, za to też dziękujemy, bo widzimy, że po prostu oglądacie nas z uwagą i jednak myślicie czasami o tym, że możemy na przykład nie mieć czasu. Dziękujemy Wam za ten sezon, no a teraz będziemy pokazywać odcinki już takie bardziej wycieczkowe.
A crowded dance floor full of people, but you're all that On my mind. No, I've never been so surrounded, but these friends, they're not my kind. 'Cause I remember when it was you I'd be here with. I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure. Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you like I do right now. I wish your lips were close to me so you could show me how you move to the rhythm and you dance so free. But now it brings me down. No, I've never wanted you like I do right now, like I do right now. A stranger makes his way through the crowd, asks me if I'd like to dance. I've prayed a million times to move on, thinking this could be the chance. But then I remember that it's you I should be with. I remember the corner where we would kiss, nighttime adventure. Always out past the sun, my heart surrendered to you. No, I've never wanted you.